Siema, nie wszyscy pewnie wiedzą, że jestem po kontuzji, po poważnej kontuzji zerwania tricepsa. I oczywiście już teraz przez 6 tygodni w ogóle nie trenuję, natomiast czeka mnie jeszcze kilka tygodni takiej delikatnej, można powiedzieć, rehabilitacji. Natomiast już nie mogę się doczekać powrotu na siłownię i trenowania, żeby odzyskać, że tak powiem, ten rozmiar swoich mięśni. Dlatego też przypomniała mi się technika czy system treningu okluzyjnego. Słuchajcie, kiedyś miałem również operację barku. Ten bark miałem unieruchomiony i można powiedzieć, że ponad 12 tygodni nie robiłem nic. Po 16 tygodniach dopiero zacząłem trenować. No i oczywiście ta moja ręka wyglądała jak zapałka. Natomiast nie mogłem od razu atakować tych ramion dużymi obciążeniami. Po raz, że groziło to oczywiście znowu jakimś tam naderwaniem, a dwa, że nie miałem po prostu siły. Dlatego przyszedł mi z pomocą trening okluzyjny. Słuchajcie, co to jest trening okluzyjny? Ten trening okluzyjny to jest nic innego jak wykorzystanie pewnego rodzaju taśm, które wiążemy nad mięśniem, który będziemy trenować, czyli na przykład, znaczy najczęściej się stosuje jakby ten trening albo do treningu łydek, albo do treningu bicepsów, tricepsów, czyli umieszczamy jakby tą opaskę nad mięśniem po to, żeby ograniczyć dostęp krwi, a co za tym idzie tlenu, dzięki czemu wymuszamy większą pracę i zwiększenie jakby wykorzystania włókien tych szybko kurczliwych, tych takich, które pracują najbardziej beztlenowo, ale które również mają największy potencjał wzrostu. Można powiedzieć, że dzięki takiemu ograniczeniu dostępu krwi i tlenu do mięśni, mięśnie jakby myślą, że są trenowane bardzo dużymi ciężarami i dzięki temu oczywiście dostają podobny sygnał do wzrostu. Oczywiście można powiedzieć, że taki rodzaj treningu, tego treningu okluzyjnego. Słuchajcie, jeżeli chcecie ze mną zacząć współpracę, wejdźcie na moją platformę, wybierzcie opcję, która Wam najbardziej pasuje, napiszcie do mnie i zaczynamy. Pamiętajcie, że na kod YouTube macie 10% zniżki. Działa też na innych płaszczyznach. Cała kaskada wyrzutu pewnych hormonów anabolicznych następuje. Można powiedzieć, że ten stres anaboliczny jest największy, co do tej pory, znaczy do niedawna uważano również za jeden z takich czynników sprzyjających hipertrofii. Teraz oczywiście gdzieś tam można powiedzieć, że naukowcy obalają ten stres metaboliczny, ale niewątpliwie w jakimś tam stopniu myślę, że również ma on wpływ na przynajmniej powrót do pełnej sprawności i do odbudowy masy mięśniowej. Oczywiście trening okluzyjny nie jest tylko i wyłącznie do powrotu po kontuzjach. Jest to również trening, który często serwuję swoim podopiecznym dla słabych grup mięśniowych. Tak jak powiedziałem, łydki, bicepsy, tricepsy. Oczywiście nie zastąpi to normalnego, ciężkiego treningu na siłowni, ale na przykład trenując powiedzmy w poniedziałek ciężko, wykonując normalne ćwiczenia, na przykład w czwartek czy w piątek można się pokusić o to, żeby dodać sobie na przykład po klatce, czy tam po plecach, czy nawet po nogach Właśnie taki rodzaj treningu. Zajmuje on bardzo niewiele czasu, natomiast daje niesamowitą pompę, a co za tym idzie, poprawia również troszeczkę przyrost masy mięśniowej. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, nie jest to 100% metoda na budowanie mięśni, dlatego że ten stres metaboliczny jednak się przyjmuje, że nie jest najlepszą metodą do stymulacji mięśni do wzrostu, ale myślę, że nie zaszkodzi Wam spróbować, przynajmniej będziecie mieć super formę, super pompę, a jeżeli na przykład wracacie po kontuzji, to będziecie mogli trenować te ręce w sposób taki najbardziej hardkorowy, pompujący, bez używania dużych ciężarów. W jaki sposób ja sugeruję robić coś takiego? Oczywiście wiążemy sobie zawsze tą opaskę na przykład nad bicepsem, jeżeli trenujemy bicepsy. Można robić biceps, triceps na przykład super serii, czyli wiążemy taką opaskę nad bicepsami, pod barkiem, w miarę mocno. Słuchajcie, oczywiście to nie chodzi o to, żeby tak związać tą taśmę, żeby zupełnie odciąć dopływ krwi. To jest bardzo niebezpieczne. Natomiast w miarę mocno, tak żeby utrudnić ten przepływ krwi. I wykonujemy pierwszą serię na małym ciężarze, na bardzo dużą liczbę powtórzeń. Najlepiej, żeby to były powtórzenia między 20 a 30. Najlepiej, żeby to było blisko upadku mięśniowego lub do upadku mięśniowego. Potem odkładamy tą sztangę, czy to urządzenie, odpoczywamy 30 sekund i wykonujemy kolejną serię z tym samym ciężarem do upadku mięśniowego. Najczęściej tych powtórzeń już będzie dużo, dużo mniej. 15, 12. Odkładamy serię, odkładamy ciężar, znowu odpoczywamy 30 sekund, kolejną serię robimy i najlepiej byłoby znowu dojść do upadku mięśniowego, wykonując ile się tylko da powtórzeń. Znowu odkładamy ten ciężar i ostatnią, czwartą, tą taką miniserię robimy znowu do upadku po 30 sekundach. Pamiętajcie, że wszystkie ruchy, które robicie, musicie robić czysto technicznie i oczywiście nie chodzi o to, żeby walczyć z tym ciężarem, żeby robić jak najwięcej powtórzeń. Chodzi o to, żeby wykorzystać te maksymalne, dobre jakościowo skurcze mięśni, a jeżeli czujecie, że już nie możecie, to oczywiście nie bujajcie tym tułowiem, nie zarzucajcie tej sztangi, po prostu odkładacie sztangę. I słuchajcie, na tym ten trening się kończy. Tak naprawdę robimy tylko i wyłącznie 4 serie, potem ściągamy te taśmy, dajemy czas sobie trochę, żeby to krążenie wróciło, że tak powiem, do normy i albo robimy inną grupę mięśniową, albo jeżeli ktoś chce, możemy na przykład zrobić sobie jeszcze w sposób taki normalny jedno czy dwa ćwiczenia na bicepsy czy tricepsy. Natomiast pamiętajcie, że nigdy treningu okluzyjnego nie stosujemy w ten sposób, jaki też czasami widzę, że zakładamy opaskę i trenujemy przez cały trening z tymi opaskami. To jest bardzo niebezpieczne, bardzo, że tak powiem, niewskazane, więc jeżeli trening okluzyjny chcecie spróbować, to tylko taką metodą, jaką przed chwilą Wam pokazałem. Także spróbujcie i dajcie znać.